Siema mordy i wariaty, witam was w kolejnym odcinku. Dziś robimy grządki podwyższone. Zapraszam. Jak widzicie, drewno na grządki podwyższone już żeśmy sobie zwieźli z pobliskiego zakładu, gdzie można kupić drewno. <laughs> Przyjechało już do nas całe drewno, zostało już wypakowane.
Samo przyjechało i samo się wypakowało.
Znaczy, no my przywieźliśmy je, nie? Naszą przyczepką. I słuchajcie, w tym roku mieliśmy właśnie powiększać sobie grządki i mieliśmy robić je tak samo jak w tamtym roku. Czyli dwie deski na wysokość, 30 tam parę centymetrów, długie na 3, wąskie na 80 albo metr, w zależności jak wyjdzie, plus dodatkowy taki, wiecie, wspornik po środku, żeby mogły się tam piąć ogórki na przykład, albo pomidory. Natomiast na placu doradził nam szef, żebyśmy sobie po prostu wzięli jedną taką szeroką deskę i ona ma około 30 cm, więc grządka będzie troszeczkę niższa, ale będziemy mieli mniej roboty. One są tej samej grubości co nasze poprzednie grządki, czyli 3,2 cm i bardzo dobrze się sprawdzają. Powiem wam szczerze, że mają już ze 3 albo czwarty sezon teraz im idzie i nic się z nimi nie dzieje, zostały zabezpieczone, tak więc w tym roku powtórzyliśmy. Za to, co tutaj widzicie, trzeba zapłacić około 1000 zł. Dużo, niedużo, no dla jednych może być dużo, dla których może być niedużo. Dla mnie to jest średnio dużo, powiem wam szczerze. Zwłaszcza jak się nie ma, ale zaheblowane byście zapłacili trochę więcej. Tak więc te deski musimy sobie jeszcze wyszlifować troszeczkę, przynajmniej od tej wierzchniej strony, dociąć na szerokość i później je pomalować. A czym będziemy malować, to już wam pokazuję. I w tym roku nie będziemy tutaj cudować z jakimiś olejami, nie olejami, bo też był taki pomysł, ale w końcu uznaliśmy, że nie mamy na to czasu ani gotówki za dużo, więc po prostu postawiliśmy na to, co już się u nas sprawdziło, czyli impregnat jedna warstwa Daltaxa. No nie jest jakaś reklama, żeby już was tyłki nie swędziały, tylko po prostu mamy to u siebie w ogrodzie, pomalowane nasze przęsła. Musisz mi pomóc? Dobra, widzicie jak to wygląda, nie? Tym mamy pomalowane nasze przęsła po jednej stronie, zarówno jak i po drugiej stronie i one też już mają czwarty sezon i nic z tym się nie dzieje. A to było relatywnie najtańsze, bo taka puszka, która ma 9 litrów, kosztowała 100 zł?
No chyba 119.
119, tak więc pomalujemy je od zewnątrz, od wewnątrz, ale ci, co mówią, że będziemy to potem żreć z tymi warzywami, to wiedzcie, że sobie wewnątrz zabezpieczymy folią, żeby drewno nie gniło tak szybko od ziemi, no i żeby nie żreć tego, nie? Tak więc tak zrobimy. A wy, jeśli kupujecie drewno na grządki podwyższone, to starajcie się w tartaku wybierać te niezaimpregnowane, bo jeśli będą one już zaimpregnowane pod dach na robaka, czym takim zielonym albo jakimś innym kolorem, no to wiedzcie, że to trzeba wyszlifować, bo to jest chemia. Tyle ode mnie. Idziemy szlifować.
I my sobie tniemy tak nasze grządki w podwyższeniu. Zobaczcie, już mamy następny dzień, tak swoją drogą. Szefowa już pięknie wymalowała tamte. Miał być kasztan, ale wiecie co, ten altak to on się niczym nie różni od tego tiku, co żeśmy parę lat temu robili. Ja nie wiem, może oni mają po prostu tak, że wiele kolorów, ale każdy wygląda tak samo. No nie wiem, tak czy siak poszlifowane, podocinane. Jeszcze teraz robimy sobie jeszcze jedną grządkę o wymiarach takich samych jak te, które już mamy, czyli ona będzie długa na 250 i szeroka miała być na metr, no a będzie troszkę szersza, bo szkoda odpadu. I teraz dla tych, którzy są tutaj ze względów ogrodowych i może nie są jakimiś tam budowlańcami, no to teraz pokażę Wam, jak możecie sobie takie grządki podocinać bez jakiejś piły ukośnicy, tylko ze zwykłą pilarką i takim kątownikiem. Tak więc zaznaczamy sobie miejsce, gdzie nasza deska ma być przecięta. Wystarczy kątownik, który posłuży nam za prowadzenie. Zobaczcie, ustawiamy go sobie tutaj wcześniej. Ważne, żeby był ciesielski, bo one mają taką wypustkę, która Wam się tu zaklinuje. Dokładamy sobie w miejsce naszego przecięcia, ustawiamy sobie piłę na naszej kresce, no i co? I tniemy. Patrzcie, jak to ładnie idzie. No i mamy przecięte. Jakby tu jeszcze była jeszcze jedna kobyłka, to by było jeszcze lepiej, bo może się zdarzyć, że Wam wyrwie kawał deski przy odrywaniu, przy przecięciu już ostatniego kawałka, no ale tak to mniej więcej wygląda. My nasze dechy żeśmy sobie wyszlifowali i tą górną krawędź też zjechali, żeby drzazgi nie wchodziły, ale tylko z jednej strony. Od strony widocznej, tam gdzie będzie ziemia, nie ma sensu to robić, bo po prostu to i tak przykryje ziemia. Tak więc docinamy sobie ostatnie deski, malujemy, szlifujemy i chyba widzimy się już, jak będziemy je skręcać na miejscu. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby się udało.
Ale wieje, chociaż jest ciepło, ale strasznie wieje. Ale zobaczcie, co udało nam się zrobić. To jeszcze oczywiście nie jest koniec, ale myślę, że już teraz prezentuje się to fajnie, wspaniale, że tak powiem nawet. Słuchajcie, deska jest 3,2 cm gruba, pomalowana na dwa razy z zewnątrz i raz w środku, chociaż teoretycznie jedna warstwa by wystarczyła, ale jakoś tak brzydko to malowałam, że musiałam drugi raz pociągnąć. Dodatkowo pomalowaliśmy jeszcze te nasze stare grządki, żeby aż tak bardzo się nie odróżniało od tych nowych. Nadal jest różnica w kolorze, ale już nie różni się to tak bardzo jak wcześniej. I dodatkowo je sobie zaimpregnowaliśmy po prawie czwartym sezonie, zaraz będzie czwarty sezon ich, nie? Więc zostały troszeczkę zaimpregnowane, zabezpieczone na kolejne lata. Zrobiliśmy sobie tutaj podpory na ogórki. Tutaj jeszcze będziemy dodatkowo coś jeszcze robić, ale to już Wam Łukasz opowie. A podpory są zrobione z deski 8 na 8. Tutaj jest 2,5 metra od dołu naszej grządki aż do góry. No i na całą długość są zrobione takie wsporniki, tak?
Są grządki 3 na 90 cm.
Tak, to są grządki 3 na 90 cm. Tam dodatkowo jest jeszcze jedna grządka 2,50 na 1,20 m i jeszcze z tyłu dorobiliśmy jedną taką małą grządkę, bo tam mamy akurat miejsce i ona jest na 2, metr na 2.
Tamta jest metr na 2.
Także jest trochę tych grządek. Poniosło nas, jak wcześniej zrobiliśmy 3, to teraz zrobiliśmy ich 6, czyli razy 2. Myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Łukasz jeszcze tutaj w międzyczasie, jak ja malowałam, to dorobił takie tutaj kontrłaty to są, czy łaty? Łaty, do których będziemy jeszcze dodatkowo robić drut, taki stalowy, który mamy w szklarniach i będziemy mieć więcej po prostu miejsca na grządki, na ogórki. Ale to zobaczycie pewnie w kolejnych odcinkach, zaraz Wam Łukasz opowie co i jak, bo no to na razie to jest tylko skorupa, a jeszcze tutaj dużo, dużo rzeczy trzeba zrobić. Kolor, jaki wybraliśmy, to kasztan, ale to chyba już Łukasz mówił Wam na samym początku. No nie wygląda jak na obrazku, ale jak ściemniał trochę, to nawet może nam, podoba nam się. No, powiem tak, że jest ok. Nawet chyba fajniej wygląda na tych grządkach, które już były wcześniej pomalowane. Tak, no, także oddaję głos Łukaszowi, on wam opowie, co zobaczycie w kolejnym odcinku.
Jeszcze z takich rzeczy, których szefowa wam nie powiedziała, to nasze ścieżki, które sobie wyznaczyliśmy, to jest 80 cm i 80 cm.
Tutaj jest gdzieś też 80-90 cm, tak więc tu sobie będziemy mogli taczką bez problemu podjechać, żeby dorzucić ewentualnie jakiś kompost, jakąś ziemię. Całe nasze grządki są wypoziomowane i akurat mieliśmy takie ścinki kawałków naszej kostki brukowej, którą żeśmy akurat układali tam na tarasie, więc one świetnie do tego posłużyły. Dodatkowo zobaczcie, to pewnie może widać, że nasze grządki wcześniejsze nie zostały środkiem złapane żadnym, wiecie, kawałkiem drewna, żeby wytrzymały wymiar, no i przy nasypywaniu ziemi po prostu ją trochę nam wypchnęło, dlatego też tutaj żeśmy zastosowali po środku taki wspornik, żeby trzymał wymiar. To zostanie zasypane, to na pewno później w przyszłości się przegnije i puści, ale na chwilę, kiedy będziemy sypać to wszystko, tą całą ziemię do środka, to będzie nam ładnie trzymało, że ta grządka po prostu się nie zdeformuje i będzie stała, wiecie, sztywno. Słupy sobie takie wymyśleliśmy właśnie, wiecie, na nasze, bo tutaj będą ogórki, gdzieniegdzie może też będą pomidory, natomiast i cukinie, natomiast tutaj jeszcze na całej długości tego naszego jakby trzepaka, nazwijmy to, jeszcze naciągniemy siatkę, taką siatkę albo ogrodzeniową, chyba to będzie taka coś ala siatka ogrodzeniowa, gdzie sadząc na przykład ogórki tutaj przy naszych tutaj tych palach środkiem, one będą po tej siatce się pięły. Natomiast zauważcie, że te łaty, które tutaj żeśmy nawiercili, trzy prowadzące, mają nawiercone jeszcze otwory i tutaj właśnie będzie ten drut taki stalowy przeprowadzony, o którym szefowa wam powiedziała już wcześniej. I jeśli będzie miejsce, to na przykład ogórek, który będzie sadzony tu po tym boku, będzie mógł się piąć bezpośrednio, wiecie, tutaj sznurkami do góry, tak więc coś takiego żeśmy sobie wymyślili i jeszcze będziemy musieli dorobić na tych dwóch pozostałych, bo po prostu zabrakło nam materiału i tyle. Grządki będą dodatkowo wyposażone w siatkę na krety, każda z nich z osobna, jakieś kartony i dopiero wtedy będziemy sypali jakiś kompost, jakiś torf, coś, co po prostu będziemy wypełniać. Natomiast zobaczcie, że tam w oddali jest jeszcze przewód od naszego systemu nawadniania tych grządek, więc jeszcze będziemy przed tym wszystkim doprowadzać do każdej grządki z osobna zasilanie, tak żebyśmy po prostu nie musieli tego ręcznie podlewać, tylko żeby system robił to za nas. Tak więc będziemy robili też o tym osobny odcinek, bo raczej trochę się z tym zejdzie. No i co?
Wszystko.
No i już, no <laughs> moi drodzy, tak to wygląda. Widzicie, jak ładnie żeśmy to zagospodarowali. A jeszcze mogę wam zdradzić, że tutaj jak idzie nasza brama, słupek od bramy, tu będzie taki piękny płotek, o którym szefowa zawsze marzyła i my generalnie zaraz idziemy go malować, a wy będziecie to widzieć już w kolejnym odcinku. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak ten hardkorowy ogród z odcinka na odcinek będzie się zmieniał, zieleniał i będzie coraz piękniejszy, no to śledźcie odcinki, oglądajcie nas serdecznie. My się staramy, żeby było jak najładniej i może wy będziecie mieli jakieś, wiecie, inspiracje do waszego ogrodu. Tak więc dziękujemy serdecznie. Na razie zostawcie łapkę w górę, subika, jeśli chcecie obserwować kolejne metamorfozy. No i cześć.